Czy wiecie, że na stacji Circle za punkty możesz dostać nawet odkurzacz? I oto i on, ten odkurzacz, właśnie za punkty. Ale skąd miałeś tyle punktów? No, nie wiecie, że ja kiedyś byłem zawodowym kierowcą i przez dwadzieścia lat jeździłem właśnie luksusową limuzyną, woziłem celebrytów, gwiazdy kina, no i dygnitarzy, no dygnitarzy. To fajnie to wygląda, nie? Jakby tutaj taki, wiesz, był... Fajnie to wygląda, jakby był taki portal i ten, i, i ten Bożek wychodzi właśnie z tego portalu. No nieważne, to jest o odkurzaczu i taki odkurzacz właśnie do nas tutaj zawitał. Zobaczmy, co kryje się. Wow, wow, wow. Co my tu mamy? A mamy tutaj różne ciekawe rzeczy. Ja troszeczkę może podwyższę kamerkę, żeby było ładnie. Ja mam operatora, więc muszę sam to robić. Dobrze. Podwyższymy i zobaczmy, co my tu mamy. Tutaj nic akurat nie mamy. To tylko chroni nam tutaj odkurzacz. Mm, mm, ale pachnie ładnie. Świetnie. Zasilacz. Zasilacz o mocy yy, piętnastu, przepraszam, trzynastu i pół wata. Co tutaj, co tutaj będzie? O! Wspaniała sytuacja, czyli piękny, piękna szczotka. Wow. Proszę, power. No nie, no, no to jest, no to jest cacko, no. O, przyjemna, bardzo. Mm, przyjemna, nawet na ten. Dobra, mm, co my tu dalej mamy jeszcze w akcesoriach? A więc tutaj jest taka podkładka. Śrubki jakie, będziemy coś skręcać? Hmm, to dziwne, ale prawdziwe. Dobrze. Co my tu jeszcze mamy? Specjalna szczotka do... No, może nawet do parkietu, no to wiesz, może tak być. <clears throat> Rura. Rurą od odkurzacza. To ja pamiętam, że jak babcia za nami biegała, to z rurą od odkurzacza, może nie taką piękną, bo wcześniej były białe, teraz są takie piękne. O, ale co on taki tutaj porysowany, zobaczcie. Czy to brudne jest? Może brudne, ciężko powiedzieć. Ale z taką rurą do odkurzacza biegała, ja wam dam! Łobuzy! <laughs> Tak było, no. I to jest jakbyś chciał, wiesz, gdzieś z korów, z, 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 z jakichś tam, wiecie, z miejsc ciężko dostępnych to jest właśnie to. Dobra.
Instrukcja obsługi. To nam akurat nie jest niepotrzebne. No i w zasadzie to tyle. I tu jest main unit, czyli takie główne urządzenie. No, wygląda nieźle, jak karabin maszynowy. O! Popatrz. Popatrz, popatrz na, na tego ja, popatrz. Musisz, musisz przytrzymać. Takie trzy niebieskie się włączają. Jak do... Mm, słabiutko. Może dlatego, że jest na, na małym programie. <clears throat> No dobrze, no to się pozbędźmy tych pudełek niepotrzebnych. Proszę bardzo. O, i teraz tak, złóżmy go. To będzie na pewno łatwa sytuacja. Proszę bardzo, zaskoczyło ładnie. I do tego yy, może na początku użyjmy tej szczotki pięknej. Nie będziecie tego widzieć, bo jest za mały kadr, a za, za długie urządzenie. O, ja może zmniejszę, zwiększę kadr, no. O. No i zobaczmy, czy to będzie się kręcić. Ładnie. Tu jest plus. Dwie prędkości są. I się podświetla. Wiesz? Dobra. Dobra, teraz podkurzam se chałupę. <laughs> No nie, nie, nie. No czekajcie. O, ryż. Zobaczymy, jak nam zbierze tekowy, takowy ryż. No. No, dało radę. I ten ryż mamy teraz tutaj właśnie w naszym pięknym yy, pojemniku. I jak łatwo opróżnić ten pojemnik, przyciskając tutaj przycisk, zwalnia się ta blokada losująca i, i tak, numery poszły. No, dobrze, bardzo łatwo. Czy są tu jakieś filtry? Tu się ładuje z boku. Na baterię. O, wciskamy i tutaj jest, przepraszam, tu jest filtr. Proszę bardzo, nie bateria, tylko filtr. Piękny filtr. Filterek ładny, ładniutki. O, a co tu takie? Plastik się uszczerbał. No dobra. Nie, taka zlewka tutaj plastikowa jest. To się nic nie uszczerbało.
O. A baterię mamy tutaj w tym miejscu. I tak sobie tą baterię, proszę Państwa, zwalniamy i możemy ją ładować nawet w jakiejś tam oddzielnej ładowarce. Gdybyśmy taką mieli, ewentualnie tutaj podłączamy kabel zasilający i ładujemy sobie gdzieś na stole, czy, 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 czy tam gdzie tam pragniemy. Ładnie zaczaśnięte i od razu możemy przystąpić do działania. A teraz zobaczmy sobie w takiej, na takiej powierzchni y, trudnej do zdobycia, y, jak to będzie nam wyglądało. I tu jest taka powierzchnia trudna, y, dość pewnie się troszeczkę nawet przykleiło. Zobaczmy, czy sobie poradzi. No, ładnie. I to jest na średnim. Dajmy na większy. Ładnie. Zapytasz, no dobrze, ale jaką to ma taką moc ssącą? Jak to zademonstrować? Bardzo łatwo zademonstrować taką moc ssącą na ręczniku papierowym. Włączmy. Numer dwa, czyli najmocniej. No, nie jest tak źle. Muszę powiedzieć, że jest nawet bardzo dobrze. Nie będzie to moc ssąca odkurzacza takiego przewodowego. Oczywiście, no to nawet nie mamy o czym mówić, ale no, jest dobrze. Można powiedzieć, że taki odkurzacz do samochodu. Samochód możesz sobie ładnie tym poodkurzać, aczkolwiek to odkurzanie zajmie Ci dość długo, bo z tego względu, że no, ta moc nie jest jakaś porywająca. Ale to no, nie można oczekiwać, wiadomo, jakichś frykasów. Ważne, że jest mm, za darmo. No to jest właśnie to, tak. No, za punkt, powiedzmy. No i to tyle dla Ciebie, moi kochani. A propos, jeszcze jest y, tutaj y, taki zestaw montażowy. I w tym zestawie montażowym można sobie zainstalować właśnie w ten sposób. Oczywiście zakładamy. O i, i, i proszę Państwa, normalnie sobie, o, widzicie Państwo, wkładamy i on się nam tutaj trzyma ładnie. Bardzo fajna tutaj y, opcja na y, ścianę. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Wspaniały odkurzacz. Y, ja jestem bardzo zadowolony. No nie bardzo, bo nie było światła. Zapomniałem światło. Dobrze. Słabe światło było. Może się dobrze na nagrało. Miejmy nadzieję, że dobrze. Jest to model Ariette. Polecam i szczerze pozdrawiam. No wspaniale.